On miał zagrać mecz z Karpowem, Anatolijem Karpowem o Mistrzostwo Świata. No i była wielka akcja, że Korcznoj zdrajca nie może wygrać z radzieckim mistrzem szachy. To była najważniejsza rzecz w Związku Radzieckim. I oni, wiesz, cisnęli go, tam robili jakieś maniany, że zatrudnili hipnotyzera w trakcie tego meczu, żeby rozpraszał Korcznoja. No i wiesz, oni siedzieli przy szachownicach, a ten tam robił z widowni jakieś rzeczy. Korcznoj się... To chyba, nie wiem, czy to nie był Zuchar? Jakoś tak się nazywał. Jakiś taki znany hipnotyzer radziecki.
Aha.
Korcznoj postanowił, że się zemści i zatrudnił dwóch filipińskich joginów, żeby rozpraszali Karpowa. Słowo daję, jest o tym książka, Antyszachy, bardzo polecam. Oni się tak...
Czyli po tamtej stronie jest hipnotyzer, najlepszy w ZSRR. Po tej stronie dwóch joginów, którzy rozpraszają tego hipnotyzera, który próbuje Korczniowa.
Korcznoja rozprosić, żeby pomylił się w meczu z Karpowem. Jeszcze...
Czy Karpow był rozpraszany przez joginów, czy jogini tylko działali na hipnotyzera?
Nie wiem, gdzie oni kierowali manę, nie jestem joginem filipińskim, ale podejrzewam, że jakoś się zwalczali. Oni mieli jakieś tam zarzuty, że zabili jakiegoś typa ciosem wirującej pięści, czy coś w tym rodzaju.
Co?
To była jakaś sekta.
Czy na tej bazie powstała cała bajka Pokemony, że było takie wybieram cię, jogin! I jogin ma...
Tak, tylko wycięli wątek szachów radzieckich. Tak. Bo nie...
To nie pasowało do anime japońskiego.
Do anime.